Adam Brykowicz, niedźwiedź Bruno czyste powietrze. Czyta Maciej Paluchowski. Pewnego dnia Karol, lis o energicznym usposobieniu, postanowił zrobić coś nowego i ekscytującego. Wpadł na pomysł zorganizowania wielkiego ogniska dla wszystkich zwierząt w lesie. Karol nie zdawał sobie jednak sprawy, jakie konsekwencje może mieć jego pomysł. Zróbmy ogromne ognisko, zaproponował Karol z entuzjazmem. Będzie wspaniała zabawa. Zwierzęta były podekscytowane i zgodziły się na propozycję Karola. Przyniosły suche gałęzie, liście i inne materiały łatwopalne. Karol, chcąc zaimponować wszystkim, rozpalił ogromne ognisko. Dym unosił się wysoko, a zwierzęta tańczyły i śpiewały wokół płomieni. Bruno, niedźwiedź znany ze swojej mądrości i troski o las, zauważył jednak coś niepokojącego. Dym zaczął gęstnieć, a powietrze w lesie stało się ciężkie i trudne do oddychania. Zauważył, że niektóre zwierzęta zaczynają kaszleć i czuć się źle. Karolu, to ognisko jest zbyt duże i wydziela dużo dymu, powiedział Bruno. Musimy je zgasić, zanim powietrze w lesie stanie się jeszcze bardziej zanieczyszczone. Karol wzruszył ramionami. Tch, przecież to tylko trochę dymu, odpowiedział. Na pewno nie zaszkodzi lasowi. Bruno jednak wiedział, że problem jest poważniejszy niż Karol przypuszczał. Pomógł innym zwierzętom szybko zgasić ognisko i zajął się tymi, które czuły się źle. Następnie postanowił porozmawiać z Karolem o znaczeniu czystego powietrza. Karolu, zanieczyszczenie powietrza może mieć poważne skutki dla naszego zdrowia i dla całego lasu. Powiedział Bruno spokojnie: Chciałbym, żebyś zobaczył, jak ważne jest dbanie o czyste powietrze. Karol, choć niechętnie, zgodził się towarzyszyć Brunowi w jego działaniach na rzecz ochrony powietrza. Bruno zaprowadził go na miejsce, gdzie dym z ogniska był najbardziej odczuwalny. Zobacz, Karolu, jak dym wpłynął na rośliny powiedział Bruno pokazując uschnięte liście i kwiaty. Zanieczyszczenie powietrza szkodzi nie tylko nam, ale także całej przyrodzie. Karol zaczynał rozumieć, że jego lekceważenie problemu miało poważne konsekwencje. Chciał naprawić swoje błędy i pomóc przywrócić czyste powietrze w lesie. E, co możemy zrobić, żeby poprawić jakość powietrza? zapytał Karol z determinacją. Bruno uśmiechnął się i powiedział. Możemy sadzić więcej drzew, które oczyszczają powietrze i unikać działań, które je zanieczyszczają. Wspólnie możemy wprowadzić zmiany, które przyniosą korzyść całemu lasowi. Karol i Bruno wraz z innymi zwierzętami zaczęli sadzić drzewa i krzewy w miejscach najbardziej dotkniętych zanieczyszczeniem. Zorganizowali także warsztaty edukacyjne, na których zwierzęta uczyły się, jak dbać o środowisko i unikać działań, które mogą zaszkodzić powietrzu. Z każdym dniem powietrze w lesie stawało się czystsze, a zwierzęta zaczęły czuć się lepiej. Karol, widząc pozytywne efekty swoich działań, zrozumiał, jak ważne jest dbanie o środowisko. Pewnego wieczoru, kiedy zwierzęta zebrały się wokół małego ogniska, tym razem kontrolowanego i bezpiecznego, Karol podzielił się swoimi refleksjami. Przepraszam, że nie doceniałem wcześniej znaczenia czystego powietrza powiedział Karol. Teraz wiem, jak ważne jest dbanie o nasze środowisko i jak wiele możemy zdziałać, gdy działamy razem. Bruno pokiwał głową z uśmiechem. Wspólne działania mogą przynieść wielkie zmiany, powiedział. Czyste powietrze to zdrowie dla nas wszystkich. Zwierzęta świętowały swoje osiągnięcia, śpiewając i tańcząc wokół ogniska. Bruno i Karol usiedli razem, patrząc na gwiazdy i ciesząc się świeżym, czystym powietrzem. Widzisz, Karolu, każdy z nas ma swoje miejsce i wartość. Wspólna praca na rzecz ochrony środowiska sprawia, że jesteśmy silniejsi i zdrowsi, powiedział Bruno. Karol skinął głową, czując, że naprawdę zrozumiał te słowa. Od tego dnia stał się bardziej zaangażowany w działania na rzecz ochrony środowiska i dbał o czyste powietrze w lesie. Wiedział, że każda jego decyzja ma znaczenie i że zawsze będzie miał swoje miejsce w społeczności leśnej. Przez kolejne dni Karol aktywnie uczestniczył w różnych inicjatywach związanych z ochroną środowiska pomagał sadzić drzewa, organizował warsztaty i edukował młodsze zwierzęta na temat znaczenia czystego powietrza. Z każdym dniem czuł się coraz bardziej pewny siebie i wartościowy.